Co robimy? Jakieś pomysły?
Zastawmy na nich pułapki. Tak, to dobry pomysł. Zastawmy pułapki o północy.
Super, zróbmy tak. A dlaczego o północy?
No bo nikt nie będzie widział, gdy to robimy.
O, dobrze kombinujesz, kolego.
To jakie pułapki zastawiamy?
Może rozlejemy wodę. Ekstra! Zamarznie i przewrócą się jak na lodowisku.
Przecież jest 30 stopni, ale na plusie, nie zamarznie.
A to fakt.
Może jakieś zapadnie?
Mega, ale będzie akcja! Ale skąd weźmiemy zapadnie?
Przecież tu takich nie ma.
Ruszcie głową, musi być coś, co możemy zrobić.
Musimy się jeszcze dowiedzieć, kiedy grają spektakl.
A może liny? Tak! Poprzestawiajmy donice.
To jest to! Chodźcie!
Gdzie jest dla mnie woda?
Tam stoi, weź sobie.
A nie ma dla mnie osobistego asystenta?
Nie?
No dobra. Gdzie są
dla mnie owoce?
Po co ci są teraz owoce?
Aktorzy mają swoje zachcianki.
Wyluzuj bez przeginy.
No dobra.
Ej, Kuba, za co ty się przebierasz? Tak chcesz wyjść na scenę?
Ja się przebieram za prezydenta.
Ja się przebieram za prezydenta.
Ale jak, to jest tylko jeden strój prezydenta.
A no dobra, to przebieram się za muzyka.
To dobrze, że się pogodziliście.
To prawda, bo zaraz wychodzimy na scenę.
Ja jeszcze nie wychodzę.
A to niby czemu?
Bo nie było cateringu.
Serio?
A gdzie tu jest spektakl?
Jest tylko jedna sala przecież.
A jest toaleta? Tak, tam, na prawej stronie. Zamknięta.
Przecież to nie te drzwi. Przejdź trochę w prawo.
O, nie wytrzymam z nim.
Czemu mi nie mówiliście, że to tamte drzwi?
No chodźcie tu!
Szybko!
Co jest grane?
To my się pytamy, co i gdzie jest grane.
O co wam chodzi?
Nie wiesz, o co nam chodzi?
Zejdźcie nam z drogi!
Spokój! Chcemy się tylko o coś zapytać!
O co?
Gdzie gracie?
Gramy? Gramy coś? Spektakl. Gdzie gracie spektakl? A, to zapomniałem.
Nie żartuj!
A, spektakl to na pewno nie w kinie.
A gdzie?
W parku.
Jak to w parku?
A no normalnie, na łóżku centrowej.
Dobra, bo bardzo chcieliśmy was zobaczyć.
Bardzo, bardzo, szczególnie ja.
Gramy na scenie.
Gdzie są wszyscy? Zaczekajcie na mnie! Czemu je zostawiliście?
Nie ma czasu, trzeba zastawić pułapki.
O której ma być ten spektakl?
Chyba niedługo powinien się zacząć.
Tacy znani aktorzy, a nikt nie przyszedł ich zobaczyć. Obsługi technicznej też jeszcze nikogo nie ma.
Nie wydaje mi się. Coś tu nie gra.
Co masz na myśli?
Aktorzy pewnie nam zrobili psikusa.
Przecież to my chcieliśmy im zrobić kawał.
Ale masakra. I co teraz? Może ich zamkniemy w łazience?
Przestań z tą toaletą. Chodźcie za mną, mam lepszy pomysł. Tu zastaw liny, żeby się o nie potknęli.
Tak jest, robi się, ale nie mam lin, szefie. Tutaj zestaw sieci.
To zły pomysł. A mamy w ogóle siatkę?
Myślałem, że ty masz.
A skąd mam mieć? Nie mam.
Przystawmy tu te donice.
Bardzo dobry pomysł.
A ja się zaczaję za drzwiami.
Wyjść tylko w odpowiednim momencie.
Jasne.
Chowajcie się! Chyba idą!
Co to jest?
Nie, tam nic nie ma.
Tam serio coś jest i to podejrzanego.
Tam jest lina!
To chyba pułapki na nas.
Musimy na nie uważać.
Tak, to prawda.
Czemu nasze pułapki nie działają?
Szybko, trzeba im pomóc.
Masz rację, trzeba ich ratować.
Jeszcze nie wszystko stracone.
I jesteśmy
Zgubieni.